No, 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 to jest naprawdę dobra ryba. Nic nie mogę zrobić, zobacz. No, to jest dobra ryba, nie wiem, co to jest.
Uuu.
Bo to tak powoli, powoli zassało wleczoną pod nie gumę. Cześć, witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing wraz z Tomkiem.
Cześć.
I skorzystając z okazji, że przyszła do mnie pewna tajemnicza paczka od Dominika Woldańskiego, pozdrawiam. Robię z Tomkiem challenge w połowie okonia. Później oczywiście przybliżę Wam zawartość tej paki i tych cukiereczków, co tu jest w środku. Ale może parę słów o tym naszym challenge. Taka nowa może forma na kanale, którą sobie przed chwilą wymyśliliśmy. Będziemy rywalizować o punkciki. Zobaczymy, czy te przynęty okażą się lepsze od przynęt, które ma Tomasz, a Tomasz może używać wszystkich przynęt, wszystkich producentów, wszystkich kolorów. Takie małe wyzwanko. Słuchajcie, tak na szybko, jaka punktacja? Tak się umówiliśmy, że liczymy okonie powyżej dwudziestu centymetrów i ktoś, kto złapie ich najwięcej, ma dwa punkty. Dajemy jeszcze dwa punkty za największą rybę, ale jest premia specjalna. Jeden punkt za dziwny przełów, nie wiadomo, czy taki będzie, i też specjalny punkt, a może dwa punkty, Tomek, wymyślimy za okonia powyżej czterdziestu centymetrów.
Dwa.
Dwa. Miejmy nadzieję, że taki będzie i takie uda się złowić. Patrzcie, jak się bawimy. Patrzcie, kto wygrał challenge. I patrzcie, co jest w tej paczce. A powiem Wam, że są naprawdę świetne cukiereczki i naprawdę dobre kolory. Zaczynamy. Na dzień dobry zakładam taką niewielką jaskółkę z taką niebieską opalizacją. Podobno siedem centymetrów, ale bardzo subtelna, bardzo delikatna i ja bym jej dał góra pięć, więc bardzo malutki wabik na trójkątnej główce, trzy gramy. Nasze łowisko pierwsze ma głębokość około trzech do czterech metrów. Zaczynamy, patrzcie, czy coś wyjeżdża.
Po prawej stronie pokazało drobnicę, czyli blisko brzegu. Zobaczcie, jak jesteśmy bardzo, bardzo blisko brzegu. Bardzo lekko, trzy gramy. No te trzy gramy tak do pięciu metrów się nadaje do obławiania, takiego delikatnego. Później trzeba niestety dołożyć. My tu mamy teraz trzy sześć pokazało. Jest taki stoczek na pięć metrów od zera. Bardzo łagodny, bardzo delikatny. Taka pierwsza miejscówka, ponieważ tutaj troszeczkę drobiazgu się kręci. Taka nietypowa okoniowa miejscówka, ale może coś tu zaglądnie, może coś tu pływa przy brzegu. Co panie zakładasz na dzień dobry? A rippery.
Kliperek.
A, fiolecik.
Na trzech gramach fiolecik.
Słońce się przebija. To jest pozytywne. Pozytywny aspekt. Słońce się przebija. Mamy trochę głębiej, bo jest siedem metrów, więc ja od razu, od razu zakładam, ale mi tu się poplątało, cięższą przynętę, bo tu miałem trzy gramy. Nie wiem, czy pamiętacie, zakładam różyka. Ta sama jaskółeczka, bardzo drobna, bardzo delikatna, na pięciu gramach. No, co prawda czerwona główka, ale na pięciu gramach siedem meterków, żeby dobrze, agresywnie połowić, żeby fajnie schodziło do dna. Jest. Pierwsza ryba. <laughs> Nie wiem, czy ma dwadzieścia, raczej nie. No jest rybka, ale ona nie ma dwudziestu, nawet nie mierzę. To nie o to chodzi. Hop. Jest. Jest, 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 jest.
Ładna rybka?
No taka może będzie miarowa. Ta w ogóle nie idzie. Oj, chyba nie będzie miarowa. Chyba zaraz zmienię kaliber. Jest. Z dna zassał. Dziwnie idzie, jakby się kręciła.
Mhm.
O, spadł. Miarowy był. <laughs> Z dna miarowy. Ale dziwnie szła, jakby się kręciła, mówiłem ci, nie?
No.
Z dna ruszyłem i siadła. No taki był może z dwadzieścia, tam jeden, dwa, nic większego. Ale nie możemy nic złapać. Dyszkę założyłem teraz. Fajnie pracuje w wodzie. Bez brania. Zabrała po prostu z, z dna przynętę. O proszę, o proszę. A spadnij, a spadnij, a spadnij, a spadnij, a spadnij. Podbieraczek?
Nie, pierwszy na klatę.
<laughs> No ja zgubiłem. A ty masz. Pierwsza miarowa rybka. Nie będziemy jej siatkować.
Nie.
Zmierzę. Oficjalna miara dwadzieścia trzy centymetry. Tak, nie wiem, to fiolet, róż. Chlapie?
No to jakby.
Ale to chyba od nas, co? Ty, ile tu tego jest? Niemożliwe, że pod tym nie ma nic, nic nie idzie złowić. Ja się wypisuję, ja zostawiam wędkę w domu, już nie łowię ryb. Jest! Mała ryba czy duża ryba? Czy już nie ma ryby? Miałem dobre branie. Łupło mi, widzisz? Załamana była ta jaskółka, chyba że to mały łupnął, nie? Ciężko, siedem gram, trochę mocniejszą wędę wziąłem i pod nie jechałem. Takie pum, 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 normalnie pod nie. I miałem łupnięcie. Złamana była ta jaskółka, tylko że to mogło być też osiemnaście dwadzieścia i nie wchłonął tego. Dziwna woda, dziwne ryby.
Mm.
Nie mogę ich załapać.
No, że tego jednego gdzie jest? Zobacz, pod brzegiem tylko, tak?
A, pod brzeg rzucił. <gasps> Widziałeś?
No.
Dwie dychy miał jak nic. Dwadzieścia parę. Jest! Wyszedł za nim, wyszedł za nim jak... Wyciągałem go, wyciągałem go i jest! Zaegzekał. Wyciągałem do góry, wyszedł za nim. Spuściłem, postawiłem, bum. No kurde, czyżby one były i nie chciały. Znaczy no fajny okoń.
Fajny oko, nie?
Fajny okoń. Na tą dużą. Mierzymy oficjalnie, panie. Oficjalnie, panie, dwadzieścia cztery centymetry.
Proszę, po jeden i masz największego na razie.
Po jeden. <laughs> Ale to jest dramat, słuchajcie, godzinę łowimy, męczymy wszystkim. I mamy po jeden. Nie zawsze ryby są łatwe. Nie zawsze. Płyń, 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 maleńki. I jak tu panie mają brać? Zobaczcie. Normalnie co za dzień. Po prostu co za dzień. Nie wiemy, co tu dzisiaj nas spotka. Czy wyjdzie słońce, czy będzie padał deszcz, czy będzie cicho, czy będzie wiało. Ale walczymy dalej, <laughs> jak przetrwamy tą chwilę nawałnicy i deszczu. Jest, jest, jest. Jest, zasało, zasało, zasało. Dobra ryba. Dobra ryba. Patrz, w tym bezrybiu w końcu tak schodziło mi z góry i nagle, wiesz, tak zassało mi bardzo powoli, bardzo powoli i to jest naprawdę dobra ryba.
Ona idzie dnem cały czas. Ja nie mogę jej w ogóle podnieść. Oj, panowie, nie wiem, chciałbym to zobaczyć, chciałbym to wyciągnąć. Ja nie mogę tego ruszyć. Unosi się. Nie mogę ruszyć. Delikatne, powolne zastanie. Ona, nie wiem, jak ona jest nawet zapięta, wiesz? U, cały się trzęsę, cały chodzę.
Powolutku, powolutku.
A, no nic się nie działo. No widziałeś, bezrybie. Mamy po jednym okoniu. Wiesz, że cały dygota? Ja normalnie cały dygotam. Ja pierdzielę. Nie mogę nic zrobić. Nie chcę dokręcić, bo to jest zero siedemnaście fluorokarbon.
Powolutku.
Jest beton, jest po prostu beton. Zobacz. Jest po prostu beton. Nie, nie mówiłem wam od tego, no bo nic nie bierze, no to tak bez sensu, ale naprawdę bardzo precyzyjnie znaleźliśmy taką górę cztery siedem metra z zejściami na, bardzo krótką, bardzo małą, z zejściami na takie dziesięć metrów i powiedziałem do Tomka, Tomek, trzeba się precyzyjnie ustawić. Idealnie na nią odpływamy piętnaście minut, piętnaście metrów i robimy ją tak no precyzyjnie, że rzucamy idealnie na nią i na jej stoki. Podnosi się ta ryba. Mi się cała ręka trzęsie, zobacz co ja mam. Mi się cała ręka trzęsie, ja tyle lat łowię, tyle ryb złowiłem, a mi się no, normalnie mi się ręka trzęsie.
Powolutku, powolutku. Bije. Bije.
Bo ja wiem, co to może być. Jeżeli to jest okoń, to
No to jest koń.
ja jestem normalnie... Uuu, uspokoić się muszę.
No.
Ale emocje, ale emocje, ja naprawdę. Ty, normalnie łapa mi się, zobacz, łapa mi się, jakbym miał delirę. Ja nie mogę tego podnieść, to idzie cały czas dnem. Zobacz, ja nie mogę. Widziałeś tą, tą wędkę? Jak ona chodzi?
Marcin przypomnił mi, jakie twoje P B w okoniu?
Nie denerwuj mnie teraz. Zobacz. <laughs> Widziałeś, co to jest?
Spokojnie, spokojnie, powolutku.
Delira. Uuu.
Nic nie przyspieszysz.
No nie, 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 ale ja nie mogę już, zobacz.
Nic nie przyspieszysz. Spokojnie, spokojnie.
Cała węda mi chodzi. Uuu. Co to jest? Szczupak?
Szczupak. Szczupak.
Szczupak na zero siedemnaście zassane.
Szczupak. Szczupak.
Ja to już nie wiem, czy go wyciągnę. Szczupak był, duży szczupak.
Mhm.
O ja pierdzielę. Ale widzieliśmy rybę.
Widzieliśmy, pokazała się.
Widzieliśmy rybę. Duży szczupak. zero siedemnaście fluorokarbon, zero zero sześć plecionka, okoniówka do ośmiu gram. To już wam mogę powiedzieć, jest metrówa.
Spokojnie, spokojnie.
Powolutku go spróbuję położyć. Podnieść na... Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Tak, tak, tak.
I wtedy, żebyś go, żeby on nie wiedział, o co chodzi, a ty go zagarniesz tylko.
Ja sobie, ja sobie z nim poradzę.
Żeby on nie wiedział, o co chodzi.
Ja sobie z nim poradzę.
Podnosi się. On nie wie, o co chodzi. Ja go tak bardzo delikatnie podnoszę, żeby on tak, wiesz.
Tylko nie chlap. No. Chyba jest świadomy. Kolega.
Weźmiesz tą twoją węteczkę, jeszcze tak, że tak powiem, bo to mogę czasami zrobić szybki numer, wiesz, lewo, prawo.
Dobra.
Ale i tak mi ręka chodzi. Myślałem, że mam naprawdę, naprawdę grubego okonia. Trochę ze mnie zeszło, bo myślałem, że mam okonia na ponad pięćdziesiąt centymetrów. No ale to jest piękny, naprawdę gruby szczupak. O. Cały czas mimo wszystko jeszcze zobacz. <laughs> Ja pierdzielę. To są, to jest właśnie wędkarstwo, to są emocje. Ile ryb byś nie wyholował, nie?
Nigdy nie wiem.
To zawsze, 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 zawsze.
Piękna ryba.
O, no jest dobra ryba, dobra ryba jest, dobra ryba jest.
Dobra ryba.
Naprawdę dobra ryba jest. <laughs> O Jezus. Piękne, to jest po prostu zacie. Ja nie mogłem dlatego jej podnieść, nie mogłem nic zrobić z nią.
No. No takiego przyłowu się raczej nie spodziewaliśmy.
No nie. No nie. Ale myślałem, że mam oksa petardę. Myślałem, że mam oksa petardę.
Tak powiem, prawie, nie? Dosłownie ułamek sekundy brakowało, już bym szedł po niego.
Wiem, wiem. No nie, no, ale to tak też na spokojnie.
O, pod łódką ostrożnie, nie przeciągaj, bo to... Ja wiem, że za dużo nie możesz zrobić.
Spoko, spoko, nie, on tu już wraca, wraca, wraca.
Tak?
Tam są silniki, wiesz, no ale to... Znaczy musi przypon pokazać, nie?
No musi, musi, no.
O, jest przypon. Jest! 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 Pięknie to zrobiłeś! Ale on jest wielki! <laughs>
Zmierzymy go.
Na okoniówkę! Na okoniówkę! Zobaczcie to! tysiąc pięćset kołowrotek, osiem gram. zero zero sześć i fluorokarbon zero siedemnaście. Oczywiście wszystko przegryzie, nawet jedynkę. Musiał się dobrze zapiąć, po prostu miałem go zrobić. Mam przyłów, mam punkt z przyłowu, nie wiem, czy pokonasz ten przyłów.
Będzie ciężko, ale...
Po jednym okoniu, bez rybie i nagle wjeżdża taka petarda.
Jeszcze jest dzień.
Zrobił mi dzień i grubo mi zrobił dzień. Zaraz go wam pokazujemy. I mierzymy. Oj, i mierzymy.
Piękna ryba.
Ale te emocje, słuchajcie, jak człowiek się trzęsie w holu, jak wędki nie mogę utrzymać, bo mi ręka chodzi. To jest bezcenne po prostu, to jest bezcenne. To jest wędkarstwo.
Cieszę się, że będziemy mieli okazję go zobaczyć i zmierzyć.
Kurde, nie, nie spodziewałbym się tego, nie spodziewałbym się, zassało. Ja byłem przekonany, że to jest petarda okoń, już nie chciałem mówić, że to jest moja pięćdziesiąta.
Widziałem, jak tam wiesz, on tak jeszcze poszedł.
Oj, ale on jest piękny, zobacz. To co? Patrzymy, jak on był zapięty, że on nie przegryzł tego i że udało mi się go wyholować. Po prostu był mi pisany. O, dobrze go trzymałem, dobrze.
Trzymasz go?
Bo by było po. Zobaczcie to. Zobaczcie to.
Co tu jest? Co tu się dzieje?
Był u kogoś na wędce. Jest hak. O. Taki, nie wiem, dziwny zestaw.
Dziwny zestaw. Jest staleczka zerwana. Nie, tutaj plecionka jest.
O.
I to jest przypon.
Jest coś na okonia może. Nieważne, zaraz to tu wyrzucimy. Zobacz, zobaczcie to. Teraz mi się poplątał fluorokarbon. Patrz, ja mówiłem, zessał, on zassał z dna i zobaczcie, dwa milimetry i nie zaczepiłbym ryby. On zassał, ja tak czułem, jak ktoś delikatnie mi wsysa i zaciąłem.
Tak.
Tu by się nie wpiął, tu jest kamień. Tylko mógł tu się wpiąć. Tu, twardo, kawałek dalej, zęby. Czy wy to widzicie?
Zaprezentuj rybkę.
Czy wy to widzicie?
Uuu.
Czekaj.
Uuu. Dobrze trzymasz?
O, koniówka! O, koniówka! No i będziemy mierzyć, czy to nie jest moje P B, bo ja nie mam wyśrubowanego sto cztery centy, ale chyba nie jest, ale będzie chyba metr. No to jest gruby, piękny szczupak, naprawdę gruby, piękny szczupak.
Piękna ryba. Go.
Jeszcze luknijcie na to, co tu się wydarzyło. Nie ma metra, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, ale mój największy przyłów na okoniówkę. O, teraz ją mam. O. Poszła?
Poszła.
Zmęczyłem się. Tym wypuszczaniem trzeba było trochę poczekać. Musiała dojść do siebie. No ta walka jednak taka długa nie sprzyja tym rybom. Ale doszła, doszła do siebie sobie, wyrównała wszystko i odpłynęła. Trochę ze mnie zeszło. No podczas holu myślałem, że mam wielkiego okonia, już wam o tym mówiłem. Ale i tak jestem mega szczęśliwy, mega zadowolony z tej ryby. Kurde, no nie biorą, no. I to jest stary mój tekst, nie biorą. No nie biorą nam te ryby, nie możemy namierzyć tych okoni. Nie możemy ich złowić. Może to jest dzień szczupakowy, chociaż widzieliście. Bardzo powolne, bardzo delikatne zastanie dna, z dna i masa szczęścia przy zacince, bo on był tak wpięty, że po prostu nie dotknął ząb fluorokarbonu. Udało się.
Udało się. Spokój.
Lecimy dalej, szukamy. Precyzyjne napłynięcie się sprawdziło, tak?
Sprawdziło.
Sprawdziło się ta precyzja napłynięcia, coś w tej głowie tam zaświtało. Poprosiłem Tomka, żeby właśnie tak się ustawił. Widocznie tam u góry kazał mi złowić tą rybę. Próbujemy, szukamy dalej na tym bezrybiu tych okoni. Pogoda nas nie rozpieszczała, jak widzieliście podczas tego filmu. Teraz też cały czas wieje, mam nadzieję, że jestem słyszalny. Ale kończymy ten nasz challenge, mamy południe. No męczyliśmy się strasznie. Wiem, że nie było w nim tych upragnionych okoni i tak naprawdę nie mogłem dobrze sprawdzić skuteczności gum Dominika, bo one po prostu te ryby nie brały. No okrasą jest szczupak i chyba każdy w ciemno by wolał wziąć taki dzień, w którym te ryby nie biorą, ale udaje się przyłowić tak piękną rybę. Niemniej zasady były jakie były. Wygrałem okoniem dwadzieścia cztery centymetry, a ilość ryb mamy równą, bo po jednej sztuce. <laughs> I tak bywa na rybach, że one po prostu nie chcą. Takie jest wędkarstwo i takie wędkarstwo też dzisiaj wam chcieliśmy pokazać, chociaż mieliśmy smaczka na pobawienie się tymi okoniami, złowienie tych okoni. Mam nadzieję, że te łowisko jeszcze nam pokaże, że pływają tu wielkie okonie, że pływają tu duże ilości okoni, że jeszcze tu nałowimy tych okoni. Jak na razie wiemy, że pływają tu wielkie szczupaki. I dostaję też punkt właśnie za ten przyłów, czyli mam trzy punkty.
I mamy zwycięzcę.
I mamy zwycięzcę. No i gumy Dominika tak naprawdę wygrały i połowiły, ale naprawdę świetne gumki. Yy, obiecałem wam, że pokażę wam kilka z tych gumek i myślę, że teraz zrobię wam taką krótką, szybką prezentację w tych złych warunkach. Pokażę wam kilka tych propozycji, pokażę wam kilka kolorów. Oczywiście to, co pokazuję, to jest tylko mały ułamek pod kątem wzorów i kolorystyki Dominika, ale ta jaskółeczka, fajny fiolecik z różem, dała mi okonia, co prawda przez przypadek trochę złowionego spod łodzi, który wyszedł za gumą, ale dała mi okonia dwadzieścia cztery centymetry, czyli największego okonia dzisiaj, ale zobaczcie, piękna czerwień, zobaczcie, szklisty z fioletem, z brokatem, szklisty z zatopionym niebieskim, brązik z takim multibrokatem. Naprawdę rewelacyjne kolory, to jest jeden z wzorów, fajna, duży ogon jaskółka. Robal, ja to mówię, że to jest robal, czyli Twistero Ripper, taki przynęta, która dała mi wielkiego szczupaka, taka trochę kolorystycznie przeze mnie wymyślona, specjalnie kiedyś robiona na pewne zawody, marchewka z niebieskim. Tylko mam tą jedną tutaj barwę. <laughs> Ich jest oczywiście wiele. Małe, filigranowe jaskółki z jakimś różem, z takim fiolecikiem, z opalizacją taką niebieską. Bardzo drobne jaskółeczki, myślę, że na takie zawodnicze łowienie, zawodnicze ryby. No i ten sam wzór dużej jaskółki. Zobaczcie, jaka jest różnorodność kolorów. Zielone, pomarańczowe, seledynowe, takie brązki, perły, po prostu masa, masa fajnych kolorów. Bardzo delikatny silikon. Te gumy nie wytrzymują wiele, ale Dominik mówi, że takie muszą być, bo takie kuszą najbardziej ryby, więc one są delikatne, ale na pewno są łowne. Oczywiście skonfrontujemy je z gumami Robinsona, bo już chce mi się też założyć naszego mikrusa, naszą jaskółkę, która pokazała nieraz klasę. Mam nadzieję, że taki challenge Wam też się podobał. Spróbujemy go od czasu do czasu z Tomkiem kontynuować. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie też takie filmy, że no, mamy troszeczkę tą nutkę współzawodnictwa. Mam nadzieję, że innym razem będą te ryby lepiej brały. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał i co? Widzimy się na kolejnym filmie. Być może z wielkimi okoniami, być może z wielkimi szczupakami, a może z jakimiś innymi rybami. Pozdrawiamy Was. Heja.